Grupa pojazdów bojowych jest to grupa specjalistów, głównie kierowców i operatorów ciężkiego uzbrojenia, która ma za zadanie w bezpieczny i jak najszybszy sposób dostarczenia operatorów zespołów bojowych w wyznaczone miejsce. Jeżeli jest to operacja antyterrorystyczna, wykorzystujemy rampy szturmowe. Jeżeli jest to rozpoznanie, dalekie rozpoznanie, działanie w ugrupowaniu przeciwnika czy na obcym terenie, wykorzystujemy pojazdy typu Humvee, które w tym momencie mamy, lub inną gamę pojazdów do wykonania tego zadania. Szkolenie w Jordanii miało za zadanie podtrzymania zdolności do działania w rejonie pustynno-górzystym Bliskiego Wschodu. Tak? Ćwiczyły tam trzy zespoły i grupa pojazdów bojowych. Dodatkowo były dołączone elementy takie jak łączność i elementy analizy. W tamtym rejonie wychodzą rzeczy, które ciężko nam będzie wypracować tutaj w kraju. Przede wszystkim teren, przede wszystkim pogoda, zmęczenie materiałów, mówię o zmęczeniu materiałów ludzkich, gdzie wpływ tej temperatury, adaptowanie się do tej temperatury przez ludzi jest trudne.
Gdy był pierwszy taki wyjazd zorganizowany, to najczęstszą awarią był układ hamulcowy. Dochodziło do palenia po prostu hamulców. Mieliśmy przegrzewanie się układów chłodzenia. Samochody się gotowały. Akurat było wyjątkowo w tym roku gorąco. I najczęstszą przyczyną były po prostu starsze chłodnice. Te chłodnice były myte, były czyszczone, ale jak widać okazało się, że za mało. Żeby usprawnić to i poprawić sobie z tą, dołożyliśmy dodatkowo elektryczne wentylatory do chłodnic, które spowodowały obniżenie temperatury i samochody mogły dalej kontynuować. Pierwszy przejazd, ten najdłuższy, zakończył się kontaktem ogniowym na pojazdach. Miało to pokazać ludziom wpływ tamtego klimatu i warunków pogodowych na całe uzbrojenie, które mają. Jak to sobie z tym wszystkim radzić, jak to czyścić, jak to zabezpieczać. Chodziło o to też sprawdzenie samego wyposażenia, czyli na ile ten nasze uzbrojenie jest w stanie znieść te zabrudzenia, a jadąc w tym pyle i znosząc te temperatury. Temperatura w cieniu była około 45 stopni. Na słońcu nie można było dotknąć pancerza samochodu, a broni, ponieważ mogłoby być do poparzenia, tak? Można powiedzieć, że okej, to nic skomplikowanego, po prostu wezmę jedną butelkę wody więcej. No tak to nie działa, bo zamiast tej jednej trzeba wziąć 10 kolejnych, a gdzie tu jeszcze amunicja, gdzie tu jeszcze wyposażenie. I się okazuje, że takie niezaadoptowanie, pojawienie się w innej strefie klimatycznej w celu, nie wiem, ewakuacji powoduje mnóstwo problemów samych logistycznych. I jak to rozwiązywać? W skład załogi wchodzą kierowca oczywiście, nawigator, gunner i elementy przydzielone. Mogą być to operatorzy zespołów bojowych, mogą być dodatkowe elementy na przykład łączności, mogą być to dodatkowe elementy analiz lub specjaliści, którzy są potrzebni do wykonania zadania. Gunner i kierowca są, można powiedzieć, jednym człowiekiem.
Oni ze sobą cały czas muszą współpracować, razem funkcjonują, razem się komunikują i to jest, gunner bez kierowcy nie istnieje i kierowca bez gunnera nie istnieje. Łatwo to wytłumaczyć na zasadzie podjeżdżania pod górkę, gdzie gunner widzi więcej, a kierowcy zasłania maska i on nie wie, czy wjeżdża w dziurę, czy w przepaść. I ten gunner ma go ostrzec, żeby go zatrzymać w porę. No, nawigator oczywiście, rolą nawigatora jest nawigować, czyli doprowadzić całą kolumnę pojazdów i element, który mamy gdzieś dostarczyć w jak najbardziej miejsce, które jest wskazane przez operatorów, po takiej drodze, która jest bezpieczna dla pojazdów i dla ludzi. Niestety nie ma tam internetu, nie ma tam zasięgu i korzystamy z map offline'owych. Jest to niby proste wszystko, ale analiza tego terenu i przygotowanie takich tras przejazdu zajmuje nawigatorom mnóstwo czasu, bo to nie jest jeżdżenie po drogach, tylko to jest jeżdżenie na tą, powiedzmy, przykładową szagę, czyli obieram sobie kierunek i jadę. Nasze pojazdy muszą być samowystarczalne i ludzie, ekipy, które są na pojazdach, muszą być samowystarczalni. Zabieramy ze sobą dosłownie wszystko. Od oczywiście amunicji, paliwa dodatkowego, wody, poprzez elektronarzędzia takie jak szlifierki, lutownice, klucze udarowe, zestawy kluczy, części zapasowe do tych pojazdów, to co się najczęściej może nam zdarzyć i będziemy musieli naprawiać te pojazdy lub doprowadzać je do takiego stanu, żeby one mogły dojechać z punktu A do punktu B. Same pojazdy jako pojazdy są fajne, fajne, złe słowo, dobre, ale są stare, mają już swoje lata, są wysłużone, natomiast gdy wkładamy w nie trochę serca, to one ciągle funkcjonują.